Cześć, witam Was wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, jak kopiować i przekazywać pojazd znajomemu lub pojazd znajomego sobie. A więc tak, tutaj jest potrzebny przede wszystkim dwa garaże w jednym miejscu. Tutaj jest właśnie Eclipse Tower. Druga rzecz, to musimy sobie zakupić Rebela, tego oczywiście za trzy tysiące, żeby nie przepłacić. Trzecia rzecz jest taka, że nasz znajomy musi wyjechać tutaj swoim samochodem, którego chcemy dostać. Tutaj mamy, w tym przypadku jest to Adder z bardzo ładnym kolorem. I pojazd do pojazdu musi być ustawiony na wszystkich. Trzeci znajomy tutaj nie jest potrzebny, ale ja to robię, żeby, żeby to ułatwić. Podjeżdża swoim prywatnym pojazdem i ustawia dostęp do pojazdu dla, dla nikogo. Możemy oczywiście użyć jakiegoś pojazdu Pegasus lub tutaj widzimy Mule stoi. A my co robimy? W momencie, kiedy wsiadamy do auta, nasz znajomy wyciąga karnister, wchodzi nam na maskę, leje benzynę i gdy już wyleje benzynę, to my, gdy już strzeli nam w benzynę, liczymy do sześciu i wjeżdżamy do garażu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zatwierdzamy nasz garaż, wysiadamy i biegniemy do Addera. I gdy tak się dzieje, odjeżdżamy i przerzuca nas do garażu. No i mamy właśnie już Addera. Yy, możemy nim wyjechać. Ja Wam pokażę, że yy, kolejny nasz, że mój znajomy, yy, jego Adder znajduje się na zewnątrz. Także tutaj zobaczycie, że tak jak mówiłem, wartość sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu tysięcy. Dajmy tutaj sprzedaj. No i jak widzimy sto czterdzieści dziewięć tysięcy pięćset dolarów. Ja go sprzedam, bo mi nie jest potrzebny. No i jeśli podobało się, to zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.